Pójdzie.
Jaki słodziak. Koteczek. Mogę ci bo... Ojej! Jaki słodki, czarny koteczek. Ja nie mogę. Jak się nazywasz? Neczka. Chcesz coś powiedzieć do vloga?
Kurwa, nie sławno.
Nagrać.
Enigmusia.
To jest zamaskowany bandyta.
Batman.
Tak. To też. Starą? Żółw. Nie, Aliska ma inki starą.
Enigma! Przepłynęła.
Widzę tu ślady jej stóp i one tu szły więcej niż raz. Chodź!
A tu Ineczka grzeczna.
Więc marchewkę cię przekona. No chodź, mam marchewkę. Konik, nie możesz, tu nie jest twój padok. Nie możesz.
Jaka enigma śmieszna. Mam marchewkę dla ciebie. Proszę. I idziemy na padok. Czuję się jak w Minecrafcie. <laughs> Proszę. Ale poczekaj, bo musisz wejść na padok.
Wycofuj, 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 wycofuj i łyda. Dobry. Raz, dwa, trzy i łydeczka. Okej, i pochwal, ale ładnie skoczył. Try, try, try.
No ty
Raz, dwa. Trzymaj, trzymaj, blisko, blisko, blisko. Łydeczka, tak jest.
Ale za... A nie.
Poszedł. Raz, dwa, trzy. I raz. Super.
Tego to nie znam na 10.
Bediaty?
Co ja?
Co powiesz?
Było fajnie.
Betty, super na jeden.
<laughs>
Try, try, try i łyda. Dobrze, stopa. Spokojny i puść. Trzymaj i puść. Prawie. Raz, dwa i raz, dwa. Dobry koń. Znowu raz, dwa i łyda. Tak jest. Tupta, tupta i puść. I łyda. Super.
I łyda, trzymaj, puść. Dobry! Zbieraj się, zbieraj, zbieraj. Trzymaj i puść łyda. Tak. Raz, dwa, łyda. Piękny koń. Ry, łyda, ry, ry, łyda. Troszkę było blisko, nie szkodzi. Ry, ry i bak. Tak, dobrze. Siodło. Łydeczka, siodło, łydeczka, siodło. I jedziesz. Raz, dwa, i nie bój się. Raz, dwa. O Jezus! <laughs> Łyda! Tak jest! Pochwal.
Nadia, jak się czujesz?
Okropnie, ona jest taka wielka.
Nie podjeżdżaj. Tu jedzie Maja. Jezu, ile tu jest koni? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć koni.
Ry, ry, ry. Łydka, łydka. Okej, ładnie.
I mi wjechała.
Stresuję.
Ojej. Ale chociaż było fajnie.
No, ale coś czuję, że jutro nie... Uwaga.
To go poprawisz najwyżej, nie?
No, nie da się.
<laughs> No wiem. Dzień dobry. <laughs> Serio, ona w 0,5 nawet się nie mieści cała. <laughs>
Jak ja wstaję, to czuję, jak mi uda idą to tak na boki. Ale nie powiedz jej, że nie, bo to nie pasuje.
Lady, serio, ona się cała mieści, a
No,
Mara przyszedł i wygląda jak jakiś...
nie. Zastęp.
Już tak pani mi
ale myślałam i tak, że będzie.
Musisz jeździć przez 20 minut tylko po ścianie.
Okej.
Żeby się rozgrzała.
Okej.
Wygląda jak takie dziecko.
No to się odpycham, bo już mnie nóżki bolą.
O kurde! O kurde! O kurde!
No wciągaj się, wciągaj się, Helena.
Co jest? Co jest?
Co tam się stało? Miała tyle do siebie. Bo ja, ty tak bezdźwięcznie to zrobiłaś. Ja się śmiałam z Nadii i wtedy spojrzałam, że Helena robi coś takiego.
Taki parkour.
Popręg. Popręg musi. To jest no. To będzie dla mnie.
Prawe szczemie wpadło mi tak. Kto ma takie duże stopy?
Ona coraz bardziej.
Cześć. Raz, dwa, łyda, tak jest. Raz, dwa, łydeczka, raz, dwa, łydeczka. Pięknie! Dobrze, dobrze, Helena. Trzymaj, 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 łydeczka. Super to było, tylko żółta na...
A!
I łyda, raz, dwa. Raz, dwa, trzy. Teraz pasowało. Raz, dwa. Raz, dwa. Tak i wracaj, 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 wracaj. Łyda, łyda.
Na Rusa!
Dobra decyzja, pochwal. I do tamtych na skok wyskok.
Narusiu.
Daj mi spokój.
Nie mogę, rozwiązuję mi buta.
Na Rusa!
Skup się tylko na szeregu. Cała reszta idzie dobrze. Raz, dwa, trzy. Tu ramiona, raz, dwa, łyda. Tak jest, dobry koń. Koń jest wszędzie. Przepraszam.
Tam gdzieś było?
Dobra, cofaj.
Jezus!
Raz, dwa, trzy. I raz, dwa. Dobrze, i wracaj w siodełko, wracaj.
Sprzęt.
Za budowlę.
Żeby sprzęt nie spadł. I żebym nie musiała chodzić 5 razy.
Do ściany, do ściany, do ściany, do ściany, do ściany, tak, do ściany, do ściany, do ściany, łyda, bat, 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 bat. Lepiej. Cofaj, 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 cofaj. I łydeczka. Okej, pochwal. Jedna Wiktoria.
Nie do lady, nie.
Halo! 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 Zostaw mnie!
Guciu.
To musi pozrzucać przeszkody na drążek.
Nieprawda. Nie.
Kochaj mnie. To terapia.
<laughs>
Nie chcesz się już przytulać, prawda? Ty chciałaś tylko jak treningu, żeby nie było.
No tak. Przestraszył się.
Czego on się tam boi?
Wiaty fantoma.
Tempo, tempo.
Tempo, śmierdziel, tempo, śmierdziel.
Dalej płotka.
Śmierdziel, tempo!
Płotka bio.
Ale ty jesteś.
Śmieszna lady.
Co ten lady robi?
Stoi sobie.
Dzięki za wsparcie.
<laughs>
Ale on naprawdę na nim dobrze wygląda.
Mam jeszcze całuska.
No.
Dawaj konia.
Tak zrobił.
Ej, zastęp jakiś.
Za najmniejszym. Drugi jedzie połykacz. A trzeci idiota.
To ja czy koń?
Figiel. Jakby co.
My coś te...
Trening. Potreningowy trening.
Dawaj, śmierdziel na żółte. Dasz radę. Wierzę w ciebie.
<laughs> Nagrałaś to?
Szybko, jedź! Przed nami, szybko!
Nie potrzebujemy odstępu.
Wow!
Jaki dzielny.
Dalej, Gucio. A my też to będziemy jechać z
Tak.
O! Jedź, jedź! Nie przejmuj się.
On nie słyszy, bo mu wszy mózg zajęły.
Zaraz tata połamie na tym koniu.
Ej, Emilka tak ładnie na nim galopuje.
No.
No i daj mi. Nie napadaj.
Czapę odkocisz i ja dobrze wyglądam w tej chwili.
Nie boli noga. Ja siebie biję.
Samoloty latają.
Ja siebie biję w nogę, bijąc go.
I gdzie jest moja ekipa do podnoszenia przeszkód?
W dupie, poszły sobie.
Żeby się nie zgubiła k***a, przypadkiem w drodze na parking. Pasowało. No mówiłam właśnie. Nie, kucek, nie, kucek, dobrze. Raz, dwa, trzy. I raz, dwa. I kręcisz, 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 kręcisz. Raz, dwa, raz, dwa. I blisko, blisko, blisko.
Moja chapka, kurwa.
Uciekam. Uciekam, sorry. Nie.
My, my.
Kusikiem. Hop.
Cześć. To ja,
Gutek.
Po nim nie widać, nie?
Gutek Łaciatek Dream.
Kiedy on się zatrzyma.
Skakać, skakać, skakać.
Ale ma secik różowy.
No, ale nie mamy różowych ochraniaczy, bo ktoś mi je zepsuł.
Kurczę. Ej, co się stało z jakością? Halo? Co jest?
Dobrze! To tak wymyśla.
Pani Agata to musiała.
Dobrze! To jest dyskretny i myślący koń.
Bardzo fajny i bardzo mądry.
Jaki słodziak! Jaki słodziak!
Super.
Trzymaj, przytrzymaj, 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 przytrzymaj. Super koń, pochwal. Dobrze, pochwal.
Jestem sama, bo te śmierdzielki głupie powiedziały, że mam iść. I wszystkie śmierdzielki są w stajni, więc sama puszczam konia oczywiście. <laughs> Ale beka.
Patrz, zupa. Daddy je zupę z jabłkiem. Lady je zupę z bananem. Alisa je zupę bez żadnego owoca i warzywa. Wicher zjadł zupę. Zjadł zupę.
O, mleczyk! Zjadł mleczyka. Biegnie. On biegnie. Ej, a Pysio nie biegnie. Czemu one nie idą do domu? Biegnij, biegnij!
Zupa.
Idę z kilimkiem. One poszły, a ten śmierdziel Czoko tu dalej je. Idź! Idź! Ojej, ty też idź.
Ja się kitram. Siatka, nożyczki, lina. Biedny bucik.
Drugi damy bliżej. Oj, oj, oj. Wow. Tak?
Ale tu jest płot.
Aha, trudno skręcić go. Już.
Prokoniarki. Wygląda jak słoma.
Jakie?
Teraz tam.
Tam, ale tam, tak? Tam. Ale tam. Tam. I hop! I hop! I hop! I hop! I hop! Stop.